Mam Wam do zaproponowania coś innego, coś mojego, takiego domowego, swojskiego, no może nie swojskiego, bo teraz już przesadziłam. Otóż chcę Wam zaproponować dzisiaj i pokazać, jak ja robię według mnie najlepsze na świecie tiramisu. Więc nie swojskie, a włoskie, włoski deser. Deser ten wykonuję raz w roku. Tak się przyjęło w mojej rodzinie, że na święto listopadowe, na 11 listopada zawsze spotykaliśmy się rodziną w większym gronie. Był wtedy jeszcze mój dziadek, opowiadał nam właśnie o czasach, kiedy Polska była w niewoli. Oczywiście o czasach II wojny światowej, bo dziadek niestety nie był aż tak starej daty, żeby dożyć czasów I wojny światowej i jeszcze wcześniej. Więc opowiadał nam o czasach II wojny światowej. Wtedy się zbieraliśmy jako dzieci, słuchaliśmy z otwartymi paszczami. Dziadek był wywieziony do obozu jenieckiego do Norwegii, tam pracował. Stamtąd uciekł, przedostał się do Polski, ale to taka dłuższa historia, nie na temat gotowania. Natomiast, no właśnie, taka tradycja u nas w rodzinie przetrwała, że 11 listopada to jest często gęsto długi weekend, więc spotykamy się w rodzinie, siadamy, rozmawiamy, opowiadamy. I ja wtedy na to święto listopadowe właśnie dlatego, że spotykamy się całą rodziną, a moja rodzina uwielbia deser tiramisu, przygotowuję na wtedy tenże deser. Najlepsze tiramisu, nie ukrywam, jadłam w Niemczech, we włoskiej restauracji. I od kucharza dostałam przepis na tenże deser. Zawsze wykonywałam go tak samo i dzisiaj przygotuję go również tak samo. Natomiast w zeszłym roku poddałam się przepisowi któregoś ze słynnych kucharzy występujących w telewizji i do przepisu, do masy jajecznej dodałam białka. Jakiż było moje rozczarowanie, bo zawsze deser wykonuję dzień wcześniej, żeby się nie bawić, kiedy przychodzą goście lub kiedy jadę w gości, po prostu go zabieram ze sobą, a nie bawię się z deserem. Także przygotowałam go dzień wcześniej. Jak już było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że w momencie, kiedy do masy jajecznej dodałam białka, cały deser podszedł mi wodą. W związku z powyższym powiedziałam, że nigdy więcej <laughs> nie dodam do masy jajeczno-serowej, bo oczywiście taka to masa jest w konsekwencji. Nigdy nie dodam białek, nigdy tego nie zrobię, nigdy więcej, chyba że ktoś mnie jakoś specjalnie przekona, to może wtedy jeszcze raz spróbuję. Natomiast na ten moment masa jajeczna jest tylko z żółtek ubitych na fantastyczny kogel-mogel z dodatkiem serka mascarpone, z dodatkiem amaretto. Ja generalnie nie lubię deserów kawowych. W ogóle nie znoszę ciast z kawą. Jest to jedyny deser, który ja toleruję z kawą. W związku z tym zapraszam Was gorąco dzisiaj do przygotowania razem ze mną deseru tiramisu według przepisu mojego znajomego, który ma restaurację włoską w Niemczech, w Berlinie. A nuż się Wam spodoba, a nuż Wam posmakuje, także zapraszam dzisiaj na przygotowanie tiramisu. Do przygotowania tiramisu na naczynie szklane wielkości 22 cm. Takie naczynie szklane ja posiadam i w takim naczyniu będę przygotowywać tiramisu. Na naczynie szklane 22 cm będę potrzebowała tak: 6 żółtek, sporych żółtek, sporych żółtek. Na 6 żółtek 6 czubatych łyżek cukru. 6 czubatych łyżek cukru. Do tego 52 pudełka po 250 gram lub jedno duże 500 gram serka mascarpone. 4 łyżki amaretto, które okazuje się jest <laughs> bardzo ciężko zdobyć ostatnimi czasy, nie wiem dlaczego. Udało mi się gdzieś zakupić, więc od razu kupiłam butelkę 0,7, <laughs> żeby było i wystarczyło na dłuższy czas. Duża paczka biszkoptów. Ja lubię biszkopty z tą posypką cukrową na wierzchu, gdyż ta posypka cukrowa powoduje, że biszkopty na wierzchu są twarde i nie nasiąkają tak szybko kawą. Półtorej szklanki wywaru z kawy, rozpuszczonej kawy, płynu kawowego, jak kto zwał, tak zwał. Ja na półtorej szklanki wody dodaję 3 łyżki kawy rozpuszczalnej. I jest to taka ilość. Mniej więcej, żeby zamaczać w nich nasze biszkopty. I to wszystko, co... Aha, jeszcze kakao. Potrzebujemy gorzkie kakao do posypania warstwy tiramisu już gotowego. Także zapraszam do oglądania, co się będzie działo dalej. Żółtka z cukrem ubijam na pyszny kogel mogel.
Przez chwilę ubijam na parze masę z fogla mogla. Same wyczujecie, kiedy należy zestawić ją z parowania, żeby się oczywiście jajka oczywiście się za bardzo nie zagrzały. Mają być tylko lekko puszyste, lekko ciepłe, żeby nie przegrzać po prostu masy, bo ona wtedy może być niefajna. Delikatnie ubijam, żeby masa się zrobiła puszysta, żeby cukier się rozpuścił i to tyle. I potem dobijam, zostawiam do wystudzenia, żeby dodawać serek mascarpone i żeby czasami masa się nie zważyła. Także przez chwilę ubijam, później zestawiam i schładzam jajeczka. Przez to, że masa jajeczna była przez chwilę ubijana na parze, zrobiła się gęsta, aczkolwiek bardzo delikatna i puszysta. Cukier się rozpuścił zupełnie. No jest po prostu fantastyczna. Nie wiem, czy znałyście metodę na pewno, ale czy wiedziałyście, że również przy tiramisu można tą metodę zastosować, aby spulchnić i spowodować, że ta masa jajeczna będzie fantastycznie aksamitna. Teraz musimy chwilę poczekać, pomiksować samą masę jajeczną, żeby się schłodziła, bo tak jak mówiłam wcześniej, będziemy dodawać serek mascarpone i żeby się nam przez przypadek nie zważyła. Więc teraz przez chwilkę jeszcze studzimy masę jajeczną i będziemy za chwilę dodawać do niej serek mascarpone. Do przestudzonej masy jajecznej dodajemy łyżkami serek mascarpone i wmiksowujemy naszą jajeczną. Do masy serowej, do masy serowo-jajecznej dodaję 2 łyżki amaretto i do naszej kawy rozpuszczonej również dodaję 2 łyżki amaretto. Do kawy również dodaję odrobinę cukru. Łyżeczkę, 2 łyżeczki cukru, żeby kawa nie była kwaśna. Biszkopty moczę w kawie szybkim ruchem. Nie pozwalam im za bardzo nasiąknąć i odcedzam.
Czyli szybki ruch i pozwalam im troszeczkę odkapnąć, skapnąć, żeby reszta kawy skapnęła i układam w naczyniu. Układam je tą cukrową posypką do góry, z tego względu, że jeszcze pójdzie masa tutaj na wierzch i wtedy ten cukier nie pozwoli się tak szybko tym biszkoptom rozpaść. To znaczy cukier jest jakimś tam oporem dla rozmiękania szybkiego biszkoptów. O, i tak. Szybko rach, odcedzamy i układamy. Żeby biszkopty za bardzo nie namiękły, bo wtedy jest taka ciapka, papka z nich się robi. Także szybkim ruchem raz i już. I odcedzamy. I układamy w naszym naczyniu do tiramisu. Tak przygotowane, poukładane biszkopty będę za chwileczkę zalewała masą serową. Nie uzupełniam tych otworów, które są pomiędzy biszkoptami, bo te otwory uzupełni nam tężejąca już masa serowa, która zaczyna gęstnieć pod wpływem chłodnego serka mascarpone. Także połowę tej objętości przelewam na nasze biszkopty. I tak powstaje nam pierwsza warstwa tiramisu. Tak zalaną już warstwę biszkoptów przesypuję gorzkim kakao. I tak pracujemy nad kolejną warstwą biszkoptów, które układamy na warstwie jajecznej. Moczymy w kawie i układamy jeden po drugim. Nie namaczamy ich zbyt mocno, żeby się nam szybciutko nie rozpadały. Chcemy, żeby były chrupiące w naszym tiramisu. I gotowa jest druga warstwa biszkoptów zamoczonych w kawie. I na tą drugą warstwę przelewamy ostatnią <clears throat> warstwę naszej <clears throat> masy serowej.
I tak wygląda moje tiramisu, które w tym momencie przykryte zostanie folią i wyląduje w lodówce, żeby się do jutra przegryzło, nabrało wszystkich smaków. Chcę Wam pokazać z boku, jak fantastycznie wygląda i z góry. I życzę wszystkim takiego samego tiramisu i smacznego.